Witajcie, z tej strony Repus, to kolejny odcinek z EU3. To ja będę walił to odcinkami, gdyż mogę. Musisz być w kampaku, żeby ogłosić się szogunem. Będę to walił odcinkami, czyli tam po 17-18 minut będę dawał. Tylko ściszę trochę muzykę, bo mi się zdaje, że jest trochę za głośno. Efekty, ogólna podgłośnie. Muzykę ściszę. Dobrze, już. W tym odcinku będziemy się przygotowywać do najazdu na Burgundię. Czyli, że już tutaj będę przesyłał wojska. Sekunda, to się robiło chyba tak? Dobrze. Zmieniłem pozycję mojego licznika FPS-ów na inne miejsce, ponieważ mi zasłaniał w cholerę rzeczy. Teraz action z powrotem nagrywam. Oni się rzucą na to miejsce. W sumie, no, Aragonię będę musiał jeszcze zaatakować. Jeżeli pokoju nie wezmą. Ech, to ich rzucę tu, na Ligurię. Ansbasia walnę tu. Ich przerzucę. Ich przerzucę. To prawdopodobnie powinno wystarczyć, żeby móc coś im zrobić. Fuck. 20k. Walić to. Daj 20k tego. 15. A to będzie 12. Bo musi mi się coś w tle robić także. Mam 800k siły ludzkiej. Muszę porobić wojska. Zarabiam w cholerę cały czas. 20. 15 i 12. Dobrze. Przyspieszę. Decyzja narodowa nie. Prowincja. A, dobrze. Nie. Budynki. Sunizm wszędzie tak. Dobrze. Teraz niech tylko wojsko się przemieści. W sumie jak stoimy statystycznie przeciwko Burgundii. A więc suma floty przeciwko Burgundii. Jest tutaj w ogóle flota burgundzka? 5. Więc o flotę się nie boję. A za to tu 160. Tym wojskiem, co na nich rusza, może nie starczyć. Ale przewaga technologiczna jest.
Tutaj przydałoby się ich przerzucić jakoś, jakkolwiek. Duńczycy. Proszę. A jak ładnie pomrugam oczkami, to się zgodzicie? Proszę. Je, kurwa. Uja pierdolę. Ale oni mają też przesrane. Burgundia. Brak dowódcy. Ty. Oni mają tak przesrane bardzo. Tak bardzo, tak bardzo. Kurwa, jestem wzruszony. <laughs> Ich ruszę tu. Ach. Ewentualnie Aragonię zaatakuję, by móc przejąć Modenę. Flotę mam, więc oni mi tutaj nic nie zrobią. W sumie gdzie mam swoją flotę? Tu mam swoją flotę, okej. Kurczę. Pff. Niestety action nie mogę robić cięć. Tutaj podeślę flotę do Rzymu. Czy tam do Sieny. Jeszcze tylko wojska przejdą. Tu jeszcze jedna armia idzie. Wy gdzie idziecie? Tu. Przez góry się trudno idzie. Mahmud Turgut. Teraz generałowie nie mogą mi ginąć. Mam ich mało, więc nie chcę ich mieć jeszcze mniej. Gdzie będzie walka? Tu będzie walka. No stop, teraz praktycznie czas muszę kontrolować. Bo mi się nie chce ciąć po prostu w tym. Jak się ten program... Adobe Premiere, no. Nie chcę mi się w nim ciąć teraz. Skoro można formatować jednocześnie w Action. Wygodniejsze. A więc prawo do przemarszu jeszcze zlikwiduję. Okej. Francios de Roye. Nie teraz, gdzieś daleko powiedzcie. O, net, a w sumie nawet dobrze. Nie chciałem się wojskami wycofywać. W sumie z kim? Z kim ja będę walczył, bo tego nie przewidziałem. W sojuszu z państwem znanym jako Alencon.
Kurde, Bawaria jeszcze. Zając Bawarię, zaatakuje mnie pół świata. Oczywiście kot na niesławę będzie aktywny. Gdy mnie pół świata zaatakuje. Esien. Wirtembergia, Lotaryngia. Francja, Szampania, Bourbonia. Oni mają ze mną sojusz chyba, nie? Z Raciborza ich tutaj już przerzucę. Dobrze jest. Ach, albo nimi zaatakuję. Jest jakiś generał tutaj? Brak dowódcy. Jakikolwiek poproszę. Dobrze. Net ładnie. Wypowiedz wojnę. Święta wojna. Zaszaleję. A Armang. Szampania, Francja, Eschen, Lotaryngia, Utrecht. Nawet ładnie. Uch, nic trudnego praktycznie się dołączyło. Lotaryngia dodatkowe ziemię. Utrecht ziemię. Eschen ziemię. Szampania ziemię. Francja, anekt. Jeszcze punkt handlu. Lotaryngia, Utrecht, Armang. Tu jest, więc będzie musiał przejść przez Burgundię. Szkoda, że Aragonia nie doszła. Jednak chciałem, żeby Aragonia była. Bunt w Hammond. A w sumie ostatnio bawiłem się tą opcją. Grałem pod Hesją, teraz gonić ich. What? Wycofują się do Osnaburgu. Nikt ich nie goni. Inwestuj w nowocześniejsze wojsko. Jakość. A jak mam? Jakość na 2. Poszedłbym w ilość o 1, to by się nic nie stało praktycznie. Albo idziemy. Co tam? <clears throat> Nica, Sundgau. Owernia. Kurwa. Tu wygrywam. Już nie za bardzo. Wygrana, tutaj dosłownie delikatna wygrana. Ja pierdzielę, taką armieczką ich zjechałem. Szybciej. Wy zaczniecie oblegać tutaj. Wy tutaj. Muszę szybko tymi wojskami tutaj manewrować. Bunt w Hanowerze, nie mogę zareagować. Się składam teraz w... Dosłownie, tutaj przez jakiś czas. I porekrutuję najemników. Kurde, po 2000 tracę. Wygrałem pod Carolais, pod Trewirem i tutaj pod Brabancją. Gent. Do Gentu uciekają. Burgundia. O kurwa. Sobie jakoś radzę tutaj. Jest, zjechałem ich cały w Palatynacie. Zjechałem ich cały w Gencie. Jak wygląda stosunek wojskowy? Ach, jeszcze trochę muszę ich tutaj pobić. Zanim do jakieś podboje się wezmę. Oni do tu. 10 grudzień. 10 grudzień, doskonale. A w sumie nie w inną prowincję szli. Jak to pod Lotaringią przegrałem? Dobrze mi szło. Ach, nie zniszczę ich tutaj. Bo Sundgau mnie zniszczyli.
Tu w sumie stoję wojskiem, tu stoję wojskiem. Wygrałem pod Burgundią. Muszę się wycofać. Rana pod Alzacją idą do Metzu, ale boję się, że oni się ruszą. Porażka pod Osnaburgiem. Kurwa. Ach, tu trzeba rzucić. Gdzie oni mają stolicę? Tak będzie lepiej. Administracja. Dobrze, akurat na nowy rok. A oni gdzie idą? Tu. Ach, długość? 14, dobrze. Tu nimi pójdę. Oczywiście moimi chęciami podboju będzie Modena, będzie Nicea, to są podstawowe, te trzy prowincje. Oldenburg w sumie byłby dobry. I Owernia. Cieszę się, ale bunty. Wojsko się już zebrało praktycznie. Tu pójdą. Wygrana pod Frankfurtem. Ich złapałem. Do nas co? Tu ich muszę zniszczyć już. Dobrze. I tu ich mam. Namur, Lig.
Stop. Ale ujawnienie szpiega. Delta. Racibórz. Tu są 42 tysiące, ich puszczę na front. Kurwa, kradną mi. Ich tu też, a ich puszczę na tłumienie buntów. Najpierw bunt stłumię, bo bardziej się go obawiam. Złapię ich. 10, 9, 11, nie. Albo do Lig, albo do Bredy idą. To się we dwóch tutaj udadzą. Bunt w Styrii. Akurat są tam. Dobrze, ich już oleję. Porażka, bunt w Hamand, Valais.